Yo, siema, z tej strony Dziadzio Wideo. Chcę wam powiedzieć, że na tym kanale po prostu będą vlogi, co nie, i takie inne gówna. Tak można powiedzieć, brzydko trochę, co nie. E, więc tak. Tutaj będę nagrywać takie serio, różne gówno z mojego życia, co nie. E, tak jakby będę nagrywać jakieś vlogi z kolegami czy coś. E, nie chcę już się zagłębiać ogólnie w tematy muzyki czy coś. To jest taki pierwszy odcinek, co nie? Taki przy- przygotowawczy. E, takie odcinki teraz jakie będę mieć, to moje studio, bo jeden widz chce. <laughs> No ogólnie. E, co jeszcze? E, jutro tam gdzieś idę, co nie? To może zrobię jakiegoś vloga i tam później zmontuję i wam jakoś pokażę, co nie? Y, O, sorry za przester. No więc tak, y, tutaj żadnych gier nie będzie jak coś. Jak chcecie popatrzeć, jak sobie gram, to macie Twitcha w opisie, a tam na dole. Y, co jeszcze? <laughs> Co tu można powiedzieć? Y, no więc tutaj na pewno gier żadnych nie zobaczycie. Y, będę podtrzymywać family friendly content. Y, to jest taki nowy kanał, co nie? No bo ja teraz go przed, przed chwilą utworzyłem i teraz od razu nagrywam ten odcinek. Yy, dziękuję wam za całą aktywność na Twitchu, na kanale Dziadzio Music, choć nie zagłębiamy już się w to. Yy, tak, widzowie. Zapraszam was do subskrybowania, yy, lajkowania. Oczywiście z dzwoneczkiem zasubskrybujcie. No i słuchajcie, do zobaczenia w następnych odcink- odci- odcinkach. No. No i jutro, do zobaczenia jutro. Nie obiecuję, że yy, jutro zmontuję ten odcinek, ale nagram. Więc tak, widzowie. Kocham was mocno. Dziękuję za całą pomoc, jaką mi dajecie i wsparcie. I do jutra. Siemano.